Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym pokazać mm, bardzo podstawową rzecz, czyli jak nastroić skrzypce. Jest to bardzo ważną sprawą, żeby dziecko mogło ćwiczyć samo w domu. Rodzice też powinni pomagać w tych pierwszych lekcjach i w tych pierwszych zadaniach domowych, czyli w nastrojeniu. Jest to czasami dla małych dzieci zadanie zbyt trudne. Rodzice bardzo często pytają mnie, jak właśnie nastroić skrzypce i spędzamy na lekcjach na tym dużo czasu. Więc chciałabym to pokazać w jak najprostszy i jak najłatwiejszy sposób. Zacznijmy od tego, jakie mamy struny w skrzypcach. Czyli G, D, A i E. Tak jak słychać, te skrzypce nie są dobrze nastrojone. Zacznij, zaczynamy zawsze od strojenia od dźwięku A. Jeszcze jedna bardzo ważna mm, informacja, ponieważ podstawek jest ruchomy. Jeśli odkręcą Państwo wszystkie struny, to ten podstawek po prostu odpadnie. Dlatego przy wymianie i ewentualnym zerwaniu struny trzeba pamiętać, żeby wymieniać je pojedynczo albo potrafić później ustawić na swoje miejsce podstawek. Tak jak mówiłam, zaczynamy od dźwięku A. Uderzam na klawiaturze dźwięk A i ta struna powinna być ta- brzmieć tak samo. Słychać, że ten dźwięk jest za niski. Jest to dźwięk ten, E. Czyli musimy podciągnąć go do dźwięku A. Ustawiamy skrzypce na kolanach, jest najłatwiej. E, przodem do siebie, jeśli będziemy stroić dźwięk A, kołek jest z tej strony. Więc lewą ręką chwytamy sobie za strunę, żebyśmy mogli ją szarpać, a prawą łapiemy za kołek. Jeszcze raz uderzam dźwięk. Jest to prawie idealnie nastrojony dźwięk. Tu y, mamy kołki, y, które dają nam możliwość szybkiego nastrojenia. Dostrajamy maszynkami, które mm, w bardzo małym stopniu zmieniają nam brzmienie dźwięku. Dobrze, dźwięk A mamy, teraz kolejna struna, dźwięk D. Też słyszę, że ten dźwięk jest za nisko. Tym razem zmieniam rękę, czyli lewą łapię za kołek, a prawą będę szarpać za strunę. Kolejna struna G. No jest prawie dobrze, dostroję ją maszynką. I ostatni dźwięk E. Jest trochę za wysoko, też niewiele, więc dostroję to maszynką.
Musimy teraz sprawdzić jeszcze raz wszystkie struny. Dobrze, słyszę, że mniej więcej są dobrze nastrojone. Musimy teraz sprawdzić smyczkiem, czy na pewno. Jeszcze raz uderzamy dźwięk A. Małe skrzypce jest niewygodnie trzymać, dlatego dobrze jest oprzeć je sobie o coś. Teraz stroimy na zasadzie dwóch dźwięków. Jednocześnie ciągniemy smyczkiem po dwóch strunach i dostrajamy. A, zaczynamy. A teraz A z D, A z E i D z G. I to wszystko. Mam nadzieję, że uda się Państwu. Dziękuję.